Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Dzisiaj gala Artyści przez Wielkie A. Sesja do kalendarza e, organizowana tutaj przez Fundację Psierociniec i fotografka Marta Machej, która właśnie robiła zdjęcia tym gwiazdom i tym psiakom. Cześć, Marta.
Cześć, bardzo mi miło.
Powiedz nam o tej współpracy, jak to jest robić zdjęcia e, właśnie i ludziom, i zwierzętom jednocześnie. Czy to jest proste, czy niekoniecznie okiełzać te czworonogi na planie?
No nie jest to absolutnie proste. Ja jestem fotografką e, portretową, fotografką, która specjalizuje się w fotografii zarówno modowej, e, pracuję na co dzień zarówno z gwiazdami, jak i z osobami prywatnymi, natomiast ze zwierzętami mam o wiele mniej doświadczenia. Zaczynałam od tych zdjęć, natomiast połączenie w tym momencie wspaniałych osobistości ze świata sztuki, ze świata filmu i wspaniałych psiaków, którzy nie zawsze w tym samym momencie chcieli współpracować, było naprawdę fascynującym wyzwaniem. Było to, e, jakby było to z jednej strony bardzo trudne, natomiast każdy na planie miał doskonałą wizję tego, po co my tam jesteśmy. Było ogromne zrozumienie, ogromna cierpliwość, zwierzęta dostawały bardzo dużo przestrzeni, nie było pośpiechu, nie było żadnej presji narzuconej, e, więc dla mnie również jako dla fotografki było to bardzo, bardzo komfortowe, bo o ile z naszymi dwunożnymi, e, wspaniałymi bohaterami nie było najmniejszego problemu, ponieważ to są profesjonaliści, więc oni po prostu na każdym zdjęciu wyglądali fenomenalnie, o tyle potrzebowaliśmy czasami więcej przestrzeni dla psiaków, dla kotów. I fantastyczne było to, że właśnie ci nasi dwunożni bohaterowie rozumieli to. To było naprawdę dla mnie ogromnie, ogromnie e, uspokajające, bo mogliśmy się skupić na tym, aby stworzyć kadry, o jakich gdzieś tam marzyliśmy, aby pokazać te emocje. Nie musieliśmy się spieszyć, dzięki czemu można było pokazać tę więź.
No, widzieliśmy przebitki z sesji na, na gali, więc to rzeczywiście atmosfera była niesamowita. Było dużo śmiechu też, no bo były zabawne sytuacje. A powiedz mi, jak dostałaś tę propozycję i czy to było dla ciebie właśnie szokujące, czy to było też dla ciebie poniekąd spełnieniem marzeń?
No, tę propozycję tak naprawdę dostałam dzięki fotografce z poprzedniej edycji, która mnie poleciła do tego projektu, do Marty Grabowskiej, więc z, tej, z tego miejsca tutaj wielkie, wielkie pozdrowienia i podziękowania. E, więc z pewnością no, nie spodziewałam się tego, tak? Jakby w ogóle nie brałam się pod uwagę, chociaż akurat poprzedni kalendarz właśnie przez Martę bardzo mocno śledziłam, zresztą była tam e, <clears throat> również część moich przyjaciół, między inna-, między innymi Beta Leńska, e, więc patrzyłam tak gdzieś, o, ale wspaniały projekt. No i na pewno się nie spodziewałam wtedy, że ja mogłabym być fotografką kolejnego, kolejnej edycji, więc jak tylko dziewczyny do mnie zadzwoniły, no to absolutnie spełnienie marzeń. No, współpraca z takimi osobami, z tak wspaniałymi zwierzętami, co najważniejsze w tak wspaniałym celu, no to jest coś wyjątkowego.
To prawda, a jak w ogóle długo zajmujesz się fotografią?
Ojej, długo, <laughs> długo, tak. No myślę, że to można spokojnie założyć, że to jest jakieś dziesięć lat już w tej chwili tak bardziej profesjonalnie.
A czy kiedy cofniemy się w czasach te dziesięć lat temu albo nawet i więcej, czy spodziewałaś się, że twoje życie tak się potoczy, że będziesz miała przyjemność robić właśnie zdjęcia i gwiazdom, i właśnie, e, różnych wspierać takie akcje charytatywne, więc jednocześnie czynić też dobro, dwa w jednym?
No na pewno się wtedy te, no w ogóle się nie spodziewałam. Co ciekawe, kiedy zaczynałam zdjęcia, to było bardzo dawno temu, jeszcze, jeszcze wcześniej, e, moim takim największym marzeniem wtedy była praca dla National Geographic. Ja chciałam fotografować zwierzęta, e, dzikie zwierzęta, koty, konie i w ogóle cały ten świat wildlife'u. I nagle się okazuje, że wiele lat później moja droga skręciła w zupełnie inną stronę, zajęłam się portretami i nagle jesteśmy dzisiaj, kiedy w sumie te dwa światy w jakiś taki magiczny sposób się połączyły. Nie jest to co prawda praca, nie wiem, w Afryce, w buszu, czy nie wiem, gdzieś na pustyni, ale jednak są i zwierzęta, i są ludzie i to jest absolutne spełnienie marzeń.
Ale jednak. No i pięknie, i o to właśnie chodzi. Czy ty też e, wspierasz, e, właśnie robiłaś tutaj zdjęcie do kalendarza, ale też sama wspierasz właśnie, e, psierociniec?
Jak najbardziej. Przyznam szczerze, że wcześniej, przed tą sesją o psierocińcu wiedziałam całkiem niewiele, natomiast kiedy poznałam dziewczyny, kiedy poznałam zaangażowanie, z jakim się angażują w każdą, każdy z swoich działań, zobaczyłam, co robią, dlaczego i tak dalej, no to też zaczęłam się jakby angażować w to o wiele bardziej. Sama właśnie przed chwilą kupiłam dwa kalendarze i wiem, że zaraz po prostu będzie na Instagramie, ej, słuchajcie, te zdjęcia wreszcie są, kupujcie. No bo taka prawda, że jakby jeśli my się zaangażujemy, jeśli każda osoba da od siebie chociaż kawałeczek, chociaż cząstkę, chociaż nawet jedno udostępnienie, to idzie po prostu lawiną i sprawi dużo dobrego.
No i pięknie, o to chodzi, żeby spełniać siebie zawodowo, jednocześnie jak jeszcze możemy pomagać, to chyba nie ma nic piękniejszego.
Nie ma nic piękniejszego.
W takim razie gratuluję Ci sukcesów, życzymy dalszych. Państwa niezmiernie zachęcamy do kupna, kupna kalendarza z tymi pięknymi fotografami, no i do wspierania Psierocińca, a także innych fundacji.
Dziękuję bardzo.